Cześć, siemanko, moi drodzy, z tej strony Dark_Devil_Fenix i moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z
Alcatraz. Stary, udało ci się.
Crysisa dwójki. Moi drodzy, kontynuujemy sobie nasze zmagania jako Alcatraz. Co znowu wyrzuciłem? A pistolet, dobra. Dobra, moi drodzy, jak już wspomniałem, kontynuujemy sobie nasze działania i zwijamy się stąd.
Słuchaj, Alcatraz. Chodzi o ten fragment pamięci proroka. Zdaje się, że Cepidy są tuż pod jeziorem w Central Parku i prorok zdołał się tam dostać. Znajduje się tam główny regulator zarodników. To punkt zapalny. Jeśli zdołasz się tam dostać w kombinezonie, mamy szansę odeprzeć całą tę inwazję.
Uuu.
Ale musimy dostać się do parku, póki jeszcze mamy czas.
No nie do końca.
Ustawiłem kanał. Mów.
Pułkowniku Berkeley, tu porucznik Tara Strickland, zastępca dowódcy jednostki specjalnej. Jesteśmy w drodze do Central Parku i mamy broń, która poradzi sobie z cepidami. Przejęliśmy transporter Cell, ale potrzebne nam wsparcie powietrzne. Pomoże nam pan?
Panno Strickland, tu Berkeley. Proszę uważnie posłuchać. Właśnie skończyłem się kłócić z Pentagonem. Mają genialny pomysł. Chcą mianowicie zrzucić na Manhattan bombę atomową.
To szaleństwo! W mieście wciąż jest pełno ludzi!
Oho, nieźle.
Poza tym radioaktywny pył trafi na Brooklyn, do Jersey. Nie mogą...
Już podjęli decyzję. Uważają, że to cena, którą musimy zapłacić, jeśli chcemy powstrzymać Zepidy. Jeśli macie coś do zrobienia, to natychmiast się tym zajmijcie.
No, fajnie.
Zostało niewiele czasu, a potem... Rozumie pani.
Ups.
Panno Strickland!
Nie, profesor Gould zapewnił mnie, że mamy szansę wygrać tę bitwę, ale musimy się pośpieszyć. Pytam ponownie, czy może pan nam pomóc?
Kontakt! Ognia!
Kurwa, jest!
Nie rozłączać się. Spróbuję coś zrobić.
Standard.
Mamy biegaczy! Na 9:00!
Gdzie biegacze? Ja nikogo nie widzę.
Kurwa, jesteśmy odsłonięci! Rozwalają nas tu!
I do piachu.
Pulsar na 12!
Ogień. Elegancko.
Wolniej się nie dało.
Kurwa, co to?
O kurwa!
Jedź, człowieku, jedź!
O Jezu.
Lecą jednostki wroga! Rozwalić je!
O kurwa! Kurwa! Pojazd zniszczony!
Ups.
Alcatraz! Alcatraz, zgłoś się! Cholera jasna, co z jego sygnałem?
No ja żyję.
Alcatraz, nie wiem, czy mnie słyszysz. Uruchamiam nadajnik GPS. Wejdź na jakąś wysoką pozycję i namierz nasz sygnał. Jesteśmy tu przygwożdżeni. Wszędzie pełno cepidów. Zalewają nas. Spróbuję skontaktować się z Berkeleyem.
Przebij się przez budynek i dołącz do oddziału.
No dobra. Uj, Jezu, ile was tam jest?
Włączono maskowanie.
Ała, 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 ała.
Dostępne opcje taktyczne.
In. Au, au. O. In, kurde.
Pełny pancerz.
Kurde, ile może to zdychać?
Włączono maskowanie.
Ja się z wami nie pierdzielę. Nara. Nieważne. Ała. Boli, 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 boli.
Pełny pancerz.
Fuck you.
Pułkowniku Berkeley, sir! Gdzie jest moje wsparcie powietrzne? Jesteśmy przygwożdżeni!
Pełny pancerz.
Wysłałem do was jeden bombowiec z bazy lotniczej Maguire, ale jakiś przekaz Cepidów zakłóca nasze częstotliwości. Pilot bombowca będzie potrzebował pomocy. Jest z wami Alcatraz?
Alcatraz, zajmij wyższą pozycję. Wsparcie lotnicze już leci.
Dawaj to, dawaj to.
Włączono maskowanie.
Uuu, te czwóreczki poproszę. Jest winda? Jest moja winda. Do góry. Tłumik, holo. I lecimy, moi drodzy, lecimy. Mam nadzieję, że przy okazji w tym odcinku mnie trochę będzie lepiej słychać niż w poprzednim, bo w poprzednim jakimś cudem przerwało.
Alcatraz, lecimy bez systemów celowniczych. Musisz natychmiast pokazać mi cel.
Zaznacz zasadzkę cepidów do zbombardowania.
Halo?
Dostępne opcje taktyczne.
Co tu mamy? Maskuj. Użyj wieżyczki.
Włączono maskowanie.
To nie jest, tu jest.
Włączono maskowanie.
Hehe.
Pseudonim Alcatraz. Połączyliśmy sygnał z twojego kombinezonu z naszymi systemami. Musisz mieć wroga na linii wzroku, jeśli mamy w niego wycelować.
Włączono maskowanie.
Potwierdź proszę, że możesz wykonać zadanie.
Jezu!
Pełny pancerz.
Kurde. Do kitu.
Pseudonim Alcatraz. Potwierdź, że masz cel na linii wzroku.
Pełny pancerz.
Zbliżamy się.
Dziękować, dziękować, dziękować. To jeszcze jeden. Jednak nie. Au.
Pełny pancerz.
Gin. Gin, kurde, poczwaro. Mam cię.
Cel potwierdzony. Uwaga, uderzenie za 3, 2.
I bum.
Kurwa, niewiele brakowało.
No i pięknie.
Mówię ci, niewiele.
Domyślam się. O, co dalej?
Ktoś mi powie, co dalej? A mam... Tędy mam iść? A, bo tu jest chyba amunicja. Czyli do góry. A, bo tu była wieżyczka. Wieżyczka. Never mind. Tu w górę? Nie wiem. Punkt kontrolny mamy. O Jezu. To.
Dostępne opcje taktyczne.
Thank you. Granatnik i holo. O Jezu, wszyscy tam są. Złap półkę. Nasz cel jest tam. Weź.
Włączono maskowanie.
Co to?
Alcatraz, droga jest wolna, musimy już iść. Weź tu jak najszybciej zejdź. No dalej!
Włączono maskowanie.
Ja nie, nic nie widzicie.
Włączono maskowanie.
Game Boy? Snajperka ta porąbana. To już wiadomo na kogo. Trójka. Oj.
Zejdź na dół i przegrupuj się z oddziałem.
Alcatraz, nie mamy czasu. Musisz natychmiast tu wracać.
No idę, idę, idę. Co? Ups. Jezu, taki kawał drogi, teraz mam iść z powrotem. Dobra, przynajmniej teraz wiem o co chodzi. Gdzie iść, gdzie nie iść.
Dostępne opcje taktyczne.
Weź mi to zamień. Trójeczka na ten.
Włączono maskowanie.
Alcatraz, droga jest wolna, musimy już iść. Weź tu jak najszybciej zejdź. No dalej!
Chciałbym.
Włączono maskowanie.
Dobra, od razu na szybkości wymienimy sobie. Weź to wymień. Gin, kurde.
Zejdź na dół i przegrupuj się z oddziałem.
Alcatraz, nie mamy czasu! Musisz natychmiast tu wracać!
Ła! Jak ty żeś nie dostał, nie wiem, ale dawać mi to. Gdzie jesteście?
Alcatraz! Co ty tam wyprawiasz? Musisz tu wrócić.
Walczę z cepidami. Dobra. Nie ma. Dobra, teraz co tu się dzieje? Kurde.
Pełny pancerz.
Not good. Koniec? Dobra, gdzie ty jesteś? Koniec. Jezu, nareszcie, dobra. Dobra. Dobra, co tu się dzieje? What the fuck?
Strickland! Alcatraz! Co się do cholery stało? Mamy potężne drgania sejsmiczne przy...
Nie uwierzy pan! Cały park właśnie podniósł się z ziemi. Potrzebujemy natychmiastowej ewakuacji i uzbrojonego wsparcia powietrznego. Wszystkiego, co pan ma, ser!
Zrozumiałem. Zrobię, co się da.
What the fuck?
Życzę powodzenia.
Ta konstrukcja cepidów w ogóle to podniosła cały park. Jezu. Co za widok. Cała konstrukcja parku.
Słuchaj, Alcatraz. Twój transport powietrzny jest już w drodze. 6 przejętych helikopterów CEL. Nic więcej nie mamy i kończy nam się już czas.
No to ja wiem, gdzie już widzę.
Musisz wiedzieć, że jeśli nie uda ci się znaleźć rozwiązania, dowództwo strategiczne zrzuci na Manhattan bombę atomową. Wszystko za zgodą Pentagonu. Masz tylko 20 minut.
Ile?
Nie wiem, co planujesz, ale lepiej się pośpiesz.
Ja... Jeez. No to będzie ciekawie.
Skorpion 1 podchodzi do celu.
Tu Skorpion 3, podchodzę do płaskowyżu. Jezu Chryste, spójrzcie na to cholerstwo.
Niewiarygodne.
Uff.
Uwaga! Rozpoczęto odliczanie sejsmiczne.
Tam! Ta iglica! To na pewno centralna budowla. Zabierz nas tak blisko, jak potrafisz. Alcatraz. Musisz się dostać do centrum regulatora zarodników. Kiedy tam dotrzesz, kombinezon załatwi resztę.
Myślisz, że to się uda, Gould?
Wolisz poczekać na atomówkę? Nie mamy drugiej szansy.
Jedyne co mamy.
Nie ma szans, żebyśmy mogli się zbliżyć. Ziemia jest zbyt niestabilna, warunki atmosferyczne straszliwe. Chcesz wysiadać? To wysiadaj tutaj.
Dobra, Skorpion 3, zrzuć go. Alcatraz, będziemy za tobą.
Życzę szczęścia, będziesz go potrzebował.
No, coś w tym stylu.
No, to mamy nieciekawie. Broń nam też zabrali. A nie, jednak mamy. Dobra. Ale, moi drodzy, to było na tyle w tym odcinku. Trochę krótki niż inne odcinki, jakie były na kanale, także co? W ostatnim odcinku wiemy, co będziemy robić. Będzie zakończenie z Crysisa. Także co, moi drodzy, serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Nie zapomnijcie o zostawieniu lajka, subskrypcji oraz komentarza. Ja byłem Dark_Devil_Fenix. Widzimy się w kolejnym odcinku z Crysisa. Na razie.